Dzień dobry, witam w środę, 24 dzień marca. Startujemy z technicznym przeglądem i zaczynamy sobie od euro USD na interwale tutaj akurat dwugodzinowym. Na euro USD wybite zostały po godzinie 8, wybite zostało nowe low, w zasadzie marcowe, to jest pułap 1,1835 mniej więcej. Natomiast jak przejdziemy na nieco większy TF, to sobie zobaczymy, że w zasadzie są to nowe tegoroczne minima na głównej parze walutowej. Amerykańska waluta wyraźnie zyskuje w stosunku do euro, ale nie tylko. I tak naprawdę w co celujemy na etku? Układ taki, który od rana rzuca się w oczy i który jest w miarę jeszcze powiedzmy osiągalny w najbliższych godzinach, bo bazujemy tutaj na zewnętrznym mierzeniu 127,2 FIBO. Strefa cenowa 1,1790, 92. To jest mierzenie właśnie z tego swingu wzrostowego z 8, 9, tutaj w zasadzie od 8 do 11 marca kształtowana była ta fala wzrostowa. No i właśnie w ramach kolejnych minimów, kolejnego nowego minimum tegorocznego otwiera się ta przestrzeń, żeby ten współczynnik zewnętrzny pierwszy osiągnąć 1,1790, najbliższe wsparcie na głównej parze walutowej. Jak sobie zobaczymy, no to jest około w zasadzie już niecałe 30 pipsów, więc spokojnie utrzymując tą tendencję czarnych świec czterogodzinowych, bo jak sobie zobaczymy teraz też na ten wykres czterogodzinowy teraz przeskoczyliśmy, to w zasadzie od poniedziałkowego popołudnia budowane są formacje spadkowe na głównej parze walutowej, tak? Czarne świece spadkowe. Tutaj mieliśmy takie uspokojenie, natomiast bodajże też minimalnie zamknęło się to prospadkowo. Może nie prospadkowo, mamy dolny cień, natomiast korpusem czarnym, czerwonym, biorąc pod uwagę kierunek. No i dzisiaj po godzinie 8 ponowna przewaga sprzedających. I tak jak mówię, jest target 1,1790, 1,1792, najbliższe wsparcie na tym wykresie. W przypadku DAX-a niewiele się tu wydarzyło w związku z tym, co jest ukształtowane technicznie, bo nadal aktualna pozostaje strefa 14 425 punktów. To jest poziom, który odnosi się tutaj do tej korekty spadkowej, a mianowicie rozpiętość tej korekty spadkowej odkładamy od w zasadzie historycznego low, przepraszam, historycznego maksimum oczywiście, które zostało ukształtowane w ubiegłym tygodniu. To jest okolice 14 800, 14 805 punktów. Taka też korekta generowana jest obecnie na niemieckim indeksie, natomiast Zabrakło nam tutaj powiedzmy no prawie 100 punktów jeszcze, biorąc pod uwagę wczorajszy dołek lokalny, to prawie jeszcze 100 punktów zabrakło do tutaj wypełnienia tego scenariusza z tą strefą wsparcia właśnie. Także 14 425 nadal aktualna strefa wsparcia na DAX-ie. Zobaczymy, jak wystartujemy z rynkiem kasowym, być może gdzieś z luką spadkową i to będzie bardziej osiągalne niż to zamknięcie wtorkowe. GBPUSD, no i w końcu chyba sytuacja się rozwija po naszej myśli w związku z układem overbalance z dolną podstawą prostokąta, układy już porozgrywane. Czekaliśmy na zanegowanie tej strefy w kolejnym teście i takie zanegowanie się pojawia. Zanegowanie w związku z potencjalnym układem harmonicznym, to co mówiłem Wam od kilku w zasadzie sesji. I teraz tak, przejdziemy sobie do trójkąta. Tu mamy potwierdzenie tego punktu B w okolicy 38,2 i teraz możemy zacząć kształtować tą drugą część formacji. Punkt C, który został potwierdzony 1,4000 mniej więcej. I teraz w ramach kontynuacji struktury, zgodnie z założeniami układu harmonicznego X, A, B, C, D, punkt D w tym przypadku 786 lub 886, ostatecznie będziemy szukali dodatkowych potwierdzeń w tych strefach cenowych 1,3400, 1,3300, a więc dwa okrągłe poziomy do zaksięgowania pozostają na kablu. Tak sobie patrzymy, że tutaj przede wszystkim też rzutuje bardzo duży popyt na amerykańską walutę, tak jak to było w przypadku euro USD, tak też również na GBP USD na kablu. Amerykański dolar zdecydowanie dominuje nad brytyjskim funtem i te spadki są dynamiczne i patrząc tak typowo technicznie, zdecydowanie ich skala może jeszcze trwać i te poziomy, no powiedzmy pierwsze wsparcie blisko 300 pipsów, drugie wsparcie 400, ale przy takiej tendencji spokojnie jest to do wypełnienia nawet jeszcze w obecnym bieżącym tygodniu. Dolar jen, tutaj z daleka widzę, że strefa techniczna została osiągnięta.
Widzimy, że to są wczorajsze godziny przedpołudniowe. W porannym wejściu też przedstawiałem Wam ten poziom 108,43, 108,40. To jest układ na korekcie pędzącej AB równa się CD. I to wsparcie zostaje osiągnięte w dniu wczorajszym przed południem. I również na dzisiejszej sesji azjatyckiej, jeszcze przed otwarciem, przed godziną 8 mamy kolejne testy tej strefy. Długie dolne cienie na formacjach świecowych, fajnie potwierdzony układ. Jeżeli ktoś zdążył się załapać mniej więcej w okolicy godziny 8, to być może długą, długą pozycję trzyma. Jeśli nie, to może jeszcze warto obserwować, być może na zamknięciu tej świecy z godziny 8 również jeszcze będzie całkiem, całkiem logicznym zagraniem po prostu wejście jeszcze w ten rynek w długą pozycję. Zakładając utrzymanie trendu, to spokojnie ten poziom zysku do ryzyka może być jeszcze jak najbardziej atrakcyjny na tej parze walutowej obecnie. Także tendencja ku wzrostowi. Liczymy na to, że amerykańska waluta nadal będzie się umacniała i tutaj twierdzi się to na parze walutowej właśnie dolar-jen.